Siema, z tej strony Kamillo the Game. W tym filmie będę grać z Dąbkiem, przywitaj się.
Siema, z tej strony Dąbek.
Czy kogoś chcesz pozdrowić w tym filmie? Serdecznie tutaj do nas, może...
Ciebie.
O, dziękuję, a widzów? Chcesz może pozdrowić?
No, twoich widzów. Wszystkich z kanału.
Ale kolegów jakiś tam masz?
No tak, no mam, no mam dużo.
Dobra, to zaczynamy. Widać, że tu masz end screen. Tu lepiej weźmy zaczynajmy, bo widzowie nie mogą się doczekać, jak wygląda bitwa w pary. Dobra, tu już zabieranie graczy i zaczynamy tutaj. Jest sto procent, sto procent wygranej, mówię ci. Mamy to mieszanina z Dynamike'iem strzeli. Jest to naprawdę wielki win po prostu. Dobra, jest. No, tutaj powery. Tu już Pam idę rozwalić. O nie, nie, nie. Nie, robot, robot, robot! Czy w sumie bierzemy go? Dawaj.
W ogóle to są. Nita i Jessie to.
No nie. Faktycznie. Nita i Jessie. No dobra, weźcie robota, nie mnie.
No. No nie no.
Spoko, jeszcze. Zaraz dednę. Okej. No, ty. Dobra, robisz to, robisz to. Szybko. No niestety to nie udało się nam. Dawaj. Jeszcze raz dawaj. Spróbujmy jeszcze raz. Musimy to wygrać. Stary, musimy, musimy to zrobić. Musimy to zrobić. No niestety dedłem, bo obydwaj mnie wzięli.
Może gdyby tak wziąć Leona, to może się będzie inaczej. Ale mówię wam, widzowie, wtedy graliśmy bez nagrywania, to oczywiście było lepiej. Robiliśmy winy i tak koksiliśmy innych graczy. Byli bez szans, a my to, to teraz oczywiście jak pokazuję wam moje techniki grania w Brawl Stars, to to coś akurat teraz nie wychodzi, no, no nie podoba mi się to, no nie podoba po prostu mi się i jestem przeciw grze. Nie wiem, ja muszę wziąć skrzynię tutaj. Ty lepiej, Dąbek, weź inną skrzynię, żeby ten, wiesz, zaklepać skrzyneczkę. O nie, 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 nie. Gdzie na Mike, zostaw skrzynię. O dobra, jest, mamy trzy pary cubesów. Robocik raszuje tu. Dawaj mi tego robota, zaraz go rozwalimy. Wiadomo, Leon bardzo dużo zajmuje też H P z bliska. Dobra, już go rozwaliliśmy, mam siedem powera, więc naprawdę dobrze, giera dobrze się składa. Niestety zablokowała się o kości. Jest tu Dynamike. O, Karola bierzemy. O! Pewnie trafił kilofem. Dobra, są zaraz burzy umrze. Wezmę niewidzialność. Dawaj, bierzemy tą Pam. Jeszcze robota weźmy. Ja to zrobię, spokojnie. Ja to zrobię takiego wina, jest!
Jest!
Wygraliśmy! Dobre! Zrobiliśmy to! Ja tak obiecałem wam, że zrobimy to, to zrobiliśmy! Dobra, ale to już wszystko co dobre i piękne, ale szybko się kończy. Mówi to z Kamillo the game, czyli Domek, chcesz się pożegnać się z naszymi serdecznymi widzami?
Tak. Cześć. <laughs>
<laughs> Lajkuj ta, subskrybuj ta, klikaj ta dzwoneczek, piszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby z wami nagrał w Brawl Stars. Mówi to z Kamillo the Game, no i siema!